Jacek Kopczyński przeżył dramat w dniu ślubu. Tragiczna wiadomość nadeszła tuż po ceremonii. Jacek Kopczyński, znany polski aktor, przeżył w ostatnim czasie niezwykle emocjonalne chwile. W dniu swojego ślubu z Agnieszką Kustosz, który miał być jednym z najszczęśliwszych momentów w jego życiu, spotkała go ogromna tragedia. Jak się okazało, chwilę po zakończeniu kameralnego przyjęcia weselnego dowiedział się o śmierci swojego ojca. Jacek Kopczyński i Agnieszka Kustosz stworzyli parę od sierpnia ubiegłego roku. Ich miłość szybko zaowocowała decyzją o wspólnej przyszłości. W październiku pojawili się razem w programie Dzień Dobry T V N, gdzie opowiadali o swoich planach na przyszłość. Od wielu lat byłem w nieformalnym związku. To mnie nauczyło, czego chcę w życiu. Jeśli znajduje się osobę, do której czuje się to, co ja czuję do Agnieszki, to nie ma co zwlekać. Chcemy być rodziną, mówił wtedy aktor. Jak się okazało, para już stanęła na ślubnym kobiercu. O ich ślubie poinformowała Joanna Kurowska, przyjaciółka nowożeńców, publikując w mediach społecznościowych zdjęcia z ceremonii. Niestety, radosne wydarzenie zostało przyćmione przez tragiczną wiadomość. W dniu ślubu aktora zmarł jego ojciec, Marian Błaszczyk. czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Jacek Kopczyński podzielił się smutną wiadomością na swoim Instagramie. Opublikował czarno-białe zdjęcie swojego ojca i napisał poruszające słowa pożegnania. Dziękuję za Twoją miłość, za Twoją wyrozumiałość, opiekę i mądrość. Dziękuję za czterdzieści trzy lata ojcostwa, żegnaj, tato, wyznał aktor. Jacek Kopczyński o śmierci swojego taty. Jak ujawnił aktor w rozmowie z portalem Jastrząb Post, jego ojciec zmarł w nocy z piątku na sobotę, tuż po zakończeniu weselnego przyjęcia. Bawiliśmy się na przyjęciu weselnym, skromnym, oczywiście, bo to nie było wielkie wesele. Skończyło się o dwadzieścia dwa, a tuż po tym dowiedzieliśmy się, że nie wytrzymało mu serce, wyznał Kopczyński. Coś się kończy, coś się zaczyna. Kochamy życie, mój ojciec kochał, ale niestety tak w życiu bywa. Trzeba żyć dalej, dla innych, dla siebie, dla najbliższych. Nie jest nam lekko, podsumował.